Więc tak, czy work-life balance, czy study life balance jest możliwy? Mam wrażenie, że internet podzielił się na dwa obozy. Jeden, w którym z jednej strony widzimy osoby, które żyją w totalnym odpuszczeniu i relaksie i wszystko tak pięknie samo do nich przychodzi, a z drugiej strony na obóz, który mówi, że trzeba ciężko pracować, żeby coś osiągnąć i w ogóle, że work-life balance nie jest możliwy, że to tylko wymysł, na którym ktoś próbuje zarobić. Ja mam wrażenie, że tyle, ile osób o tym mówi, tyle jest różnych perspektyw i pamiętaj, że z każdym razem, kiedy w internecie ktoś odpowiada, czy jest to możliwe, czy nie jest możliwe, to tak naprawdę mówi o swojej własnej perspektywie i o swoim własnym filtrze na świat, na to, jak on patrzy na świat. Opowiada o swoich przekonaniach i każda taka opinia to jest czyjeś przekonanie. Czy to są Twoje przekonania? No właśnie. I na pewno to, co ja powiem w tym filmiku, będzie też wynikało z różnych moich przekonań. Natomiast będę starała się być <laughs> jak najbardziej obiektywna i będę starała się wyjść poza swoje okienko myślowe, żeby rozważyć ten temat nieco szerzej. Po pierwsze, ja nie zastanawiam się za bardzo nad tym, czy work-life balance jest możliwy dla innych ludzi. Czy inni ludzie tak żyją. Ja chcę patrzeć na to, jak ja chcę żyć, jak ja chcę, żeby moje życie wyglądało i nie myślę o tym, czy innym się coś udaje. Jest taka słynna historia o tym, jak pewnego czasu ludzie nie potrafili przebiec mili poniżej czterech minut. Roger Bannister jako pierwszy pokonał tą barierę i jak tylko to zrobił, to nagle wszyscy sportowcy bardzo szybko zaczęli tę barierę pokonywać. Tak jakby istniała jakaś magiczna blokada, która powstrzymywała ludzi przed biegnięciem tej mili poniżej czterech minut. Kiedy tylko jedna osoba udowodniła, że jest to możliwe, nagle wszyscy zaczęli przechodzić tą barierę i byli w stanie przebiec milę poniżej czterech minut. I myślę, że podobnie jest właśnie z tym work-life balance. Nie chcę, żeby cudze przekonania wpływały na moje i też to, gdyby tak było, że nikt tego wcześniej nie dokonał w swoim życiu, to nie znaczy, że ja nie mogę tego zrobić. Tym bardziej, że sorry, ale nie ma jakiejś jednej, jedynej słusznej definicji work-life balansu. I myślę, że dla każdego może to wyglądać po prostu zupełnie inaczej. Też na początek, jak ta definicja wygl- wygląda dla mnie? Co ja rozumiem pod work-life balance? Czy to jest jakiś idealny, równy podział czasu na osiem godzin pracy, osiem godzin odpoczywania i osiem godzin snu, który w sumie też jest odpoczynkiem? Czym jest work-life balance w takim razie? Widzę tutaj przewagę odpoczywania.
I bardzo sarkastycznie i ironicznie się uśmiechnę w tym kierunku. Myślę, że dla kogoś work-life balance może być pracą przez trzy godziny dziennie i odpoczywaniem całą resztę dnia, ale dla kogoś innego dwanaście godzin pracy dziennie będzie też okej, bo uzna, że nie jest to jakieś wielkie poświęcenie, kiedy pracuje nad swoim celem, ale na przykład w tych godzinach też się edukuje, rozwija i traktuje to jako zupełnie zbalansowane żyćko. <laughs> Ja w sumie byłam już w obu tych miejscach i miałam zupełnie różne perspektywy w tamtym czasie, bo nie wiem do końca, czy trzygodzinny dzień pracy jest work-life balansem. Dla mnie to było zdecydowanie postawienie na życie, na life <laughs> bardziej i dobrze mi było w tamtym miejscu. Teraz jestem już troszkę w innym miejscu, rozwijam dodatkowe projekty, więc oczywistym jest dla mnie, że skoro postanawiam się czemuś dedykować, dedykować swój czas, podejmuję nowy projekt do tego czasu pracy, który aktualnie mam, dojdą mi po prostu nowe obowiązki i dodatkowe godziny pracy, więc muszę trochę wyjść ze swojego komfortu i pracować więcej. Czy zaburzam w tym momencie work-life balance? No nie, może dopiero do niego doszłam, bo dorzuciłam sobie więcej pracy. Dlatego na początek zdefiniowałabym, czym jest dla Ciebie work-life balance. Jak Ty sobie to wyobrażasz? Czy na przykład fakt, że edukujesz się po pracy, zaburza Ci work-life balance, bo poświęcasz więcej czasu tak naprawdę na rzeczy zawodowe? Dla mnie to tak nie działa. <laughs> Ja jestem osobą, która uwielbia się uczyć i edukować. I kiedy nie pracowałam, kiedy tylko studiowałam i poświęcałam czas na studia, a potem uczyłam się tego, jak efektywnie się uczyć, to nie czułam jakoś, że zaburza mi to study life balance. Czułam, że to jest coś, co mnie wręcz rozwija, coś, co niesie mnie dalej. Inna sprawa, traktujesz swoje work albo swoje study, bo prawdą jest, że można tak to lubić, tak lubić to, co się robi, albo przynajmniej elementy, części tego, co się robi, że nie będziesz czuć, że jesteś w pracy albo że te studia są jakimś obciążeniem dla Ciebie. Na przykład nie lubisz księgowości, ale rób, lubisz robić zdjęcia, a to jest część Twojej pracy. To jest bardzo fajna rzecz, bo pozwala nam się lepiej regenerować i nie czuć takiego przemęczenia i przepracowania. Tak naprawdę to, co nas najbardziej męczy psychicznie, to robienie rzeczy, których nie lubimy. O tym jest tak naprawdę work-life balance. Często robimy rzeczy, których nie lubimy. Ile jest takich rzeczy? Bo właśnie robienie tego, czego nie lubimy, najbardziej nas męczy. Przecież chyba nie jest Twoim celem w życiu usunięcie wszystkich aktywności i traktowanie tylko leżenia na kanapie jako odpoczynek, albo tylko wakacji nad morzem za granicą, najlepiej jakby to było, jako odpoczynek, jako tą część life. Życiem jest każdy dzień i każdy dzień poświęcony na pracę i na odpoczywanie, i na zabawę. Wszystko jest życiem. Ja osobiście staram się dążyć do tego, żeby nawet nie musieć nazywać mojego życia work-life balansem, tylko po prostu traktować wszystko jako life. Owszem, może mam w swojej zawodowej pracy rzeczy, które tak średnio lubię robić i trochę bardziej emocjonalnie mnie męczą i rzeczywiście to nie są aktywności, które mnie ładują, inspirują, a właśnie wyciągają ze mnie tę energię i to ja staram się balansować je w moim życiu. Staram się je ograniczać, oddelegowywać, zmieniać albo poświęcać na nie po prostu <laughs> mało czasu i szybko się z nimi uporać w ciągu dnia. Kiedy okazuje się, że Twoje work albo Twoje study jest dla Ciebie coraz to bardziej przyjemne, kiedy nauka jest dla Ciebie przyjemnością, kiedy cieszysz się z tej nauki albo pracy, po prostu łatwiej i przyjemniej się żyje. Kiedy nauka staje się przyjemnością, to nie czujesz, że musisz ją jakoś specjalnie balansować. Ja na przykład nie czuję, żebym musiała balansować w moim życiu ten etap edukacji. No jest to dla mnie czysta przyjemność, ale na ten moment balansuję bardziej między pracą statyczną, umysłową, a tą fizyczną. Mogłabym uczyć się godzinami, ale ciało, które siedzi przy biurku, zastyga i męczy się. Potrzebuje świeżego powietrza, dlatego balansuję to aktywnością fizyczną, wyjściem na dwór. Czasem oglądam kursy chodząc na bieżni przy, przy biurku, które mam podstawioną taką małą, e, lub w salonie, balansując wtedy między umysłem a ciałem. Temat work-life balance jest kompleksowy i nie można go ograniczyć do po prostu reguły jak osiem godzin pracy, osiem godzin odpoczynku, osiem godzin snu. Każdy etap życia może wymagać różnych zasobów i energii, więc nie kierowałabym się tutaj tylko tym, co inni uznają za równowagę. Społecznie przeszliśmy od intensywnego ciśnięcia work hard do trendu zadbaj o siebie w rozumieniu odpoczynku i relaksu. Weszliśmy w erę takiego wręcz toksycznego self-care'u, który jest często źle rozumiany. Dla mnie self-care, selfcare <laughs> to również dbanie o swoje przyszłe interesy i edukację. Obecnie dużo mówimy o nieprzeciążaniu się i dbaniu o siebie, ale mnie czasem doprowadzało to do wyrzutów sumienia, kiedy bałam się wręcz pracować więcej, bo miałam wrażenie, że nie jestem w work-life balance, że się przeciążam. Może to wszystko było potrzebne, by teraz zauważyć, że mogę grać na własnych zasadach, kiedy nikt nie mówi mi, co jest self-care'em, czy work-life balance'em, samodzielnie ustalam, co jest dla mnie najlepsze w danym momencie. Ja uważam, że Totalnie coś, co nazywa się work-life balansem, stable life balansem, jest możliwe, bo możemy sami sobie to zdefiniować i nikt nie może nam powiedzieć, czy to tak naprawdę jest work-life balance, jak to w ogóle ma wyglądać, na jakich zasadach mamy grać, a współcześnie mamy masę narzędzi do tego, żeby po prostu sobie to ułatwić. Szczególnie jeżeli mówię tutaj do studentów, to uważam, że moment, w którym nie masz za wielu obowiązków życiowych, work-life balance, study life balance jest bardzo łatwy do wypracowania. Wystarczy właśnie być smart, not hard, działać smart, not hard. Dla mnie na etapie studenckim było to właśnie nauczenie się efektywnej nauki, co sprawiło, że nie oddawałam już swojego życia uczelni, nauce i całemu temu systemowi, który mówi mi, że na jutro mam nauczyć się takiej ilości materiału, na pojutrze mam zrobić takie zadanie, na popojutrze jest egzamin, coś tam, coś tam. Nie oddawałam swojego życia studiom, uniwersytetowi, a dzięki efektywnej na- nauce odzyskałam je dla siebie. Studia były tylko elementem mojego życia, nie wypełniały całego czasu w tym moim wieku między dziewiętnastym a dwudziestym czwartym rokiem życia, a były tylko fragmentem. I jeżeli masz ochotę uczyć się tej efektywnej nauki, to zapraszam Cię do kursu efektywnej nauki, który jest ikoną już wśród studentów i pomógł wielu studenciakom właśnie odzyskać czas wolny na studiach, a często gęsto znaleźć drogę do wyjścia z ciągłych poprawek lub nawet otrzymywania stypendium, co jest dla mnie niesamowicie satysfakcjonujące i cudownie jest patrzeć, jak wykorzystujecie ten program. Także daj znać w komentarzu teraz, jak osadziła się w Tobie ta wiedza, ten odcinek, jak Ty definiujesz swój work-life balance i żeby ten filmik właśnie zrobił jakąś zmianę w Twoim życiu, bo z jakiegoś powodu w niego kliknęłaś, kliknąłeś. Powiedz, jak Ty od dzisiaj definiujesz właśnie swoje work-life, study life balance, żeby faktycznie służył Tobie, a nie jakiemuś ogólnemu obrazowi tego, jak to powinno wyglądać, bo, bo tak wypada na przykład, bo tak wszyscy mówią, że jest dobrze. Czekam na Twój komentarz i widzimy się w następnym odcinku. Trzymaj się cieplutko. Pa!